Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku przetestuję sobie gadżet do Bibi o nazwie wzmacniacz witaminowy. Działa on tak, że Bibi odzyskuje sześćset punktów życia na sekundę przez cztery sekundy. I generalnie to słuchajcie, pierwszy raz słuchajcie, testuję w taki sposób, że mam jakby na postaci i Star Power i gadżet, jeszcze tak mi się nie zdarzało, więc pierwszy raz w historii coś takiego robię. E, więc no ciekawie, mm, będę miał jakby, już mam jakby, można powiedzieć, że wymaksowaną, e, pod, no bo chodzi o to, że mam i Star Power i gadżet, nie mam tak jakby ją wymaksowaną, można powiedzieć. E, no i słuchajcie, zanim jeszcze zaczniemy ten odcinek, to jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał wraz z dzwoneczkiem, aby otrzymać powiadomienia o moich filmach. Oraz zostawcie pod tym odcinkiem taką łapeczkę w górę tam na dole, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. E, no i słuchajcie, myślę, że już tutaj pokażę wam jeszcze teraz mapkę, więc tak ona się prezentuje, nazwa Skaliste Bloki. No i słuchajcie, ja mam na Bibi sześćset pucharków, więc gramy na sześćsetnych pucharkach, czyli na dwudziestej drugiej randze, więc myślę, że nie ma co przedłużać i lecimy sobie do pierwszej gry. Okej, więc już jestem w grze, nie wiem czemu się troszeczkę później załadowało, ale zobaczcie, mam Star Power generalnie ten, który przyspiesza. I też ciekawe, bo mamy tutaj jakby, zobaczcie, o, mamy te dwie skrzynki na start. I, i Bibi z tym Star Powerem w sumie całkiem spoko, ale tutaj generalnie przeszliśmy po testowaniu oczywiście e, gadżetu, a nie Star Poweru, więc jakby no. Ale Star Power, ze Star Powerem jest ciekawe, bo tutaj mamy jakby wymaksowaną Bibi, więc ciekawe, ciekawe tutaj będzie. To jest naprawdę... Ej, czekaj, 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 dlaczego? Ej, dostał Daryl Remodel. Tak, Daryl dostał remodel, ja, ja to widziałem na internecie. Nie, bo się teraz zagapiłem na tego... Nie, ja się zagapiłem na tego Daryla, on mnie pokonał, no super. Okej, w takim razie druga gierka, ja tamtej gierki nie skomentuję, nie? To, co się tam stało, to było... Nie, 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 tamtego... Nie. To było najgorsze. W sumie to mogłem tam ten remodel dodać do odcinka, yy, gdzie mówiłem, co będzie w majowej aktualizacji, ale nie wiedziałem, że to... Nie no kurde, jak mnie znowu Daryl weźmie. Dobra, zużyłem gadżet i zobaczcie, gadżet właśnie w ten sposób działa. Kurde, nie wiem, nie no, myślę, że nie ma co marnować ult. Albo dobra, spróbujmy. Mm, ej, czy... Nie, dobra, nie został pokonany. Ale kurde, ej, dobrze w sumie mi poszło w miarę. W miarę dobrze poszło. Mm, myślę, że tutaj... Dobra, nieważne, cyk. E, dobra, ciśniemy sobie tutaj. Dobra, proszę bardzo. Nie, te Daryle tutaj są za mocne, nie? Za mocne są te Daryle. No nie! Jaki kamper? Nie, no przecież to... Hmm. Okej, i takim oto sposobem doszliśmy do ostatniej gierki w dzisiejszym odcinku. E, no te poprzednie gry wyszły bardzo słabo, bardzo słabo. I tutaj mamy Bula, który tak w miarę... Nie, no nie, nie, nie! No chyba to są... Ja nie... Nie.
Nie, słuchajcie, to już koniec dzisiejszego odcinka. Wszystkie gierki wyszły, yy, w sensie nie wyszły, można powiedzieć, no bo kurczę, jakby wszystkie gierki już są nagrane, ale kurczę, yy, tak to jeszcze nigdy nie miałem na odcinku. <laughs> To, co się dzisiaj tutaj stało, to ja nic na ten temat wolę nie mówić, więc zostawcie łapeczkę w górę na pocieszenie, słuchajcie, i napiszcie w komentarzu wzmacniacz witaminowy, bo tak nazywał się ten gadżet, a ja przypnę wam serduszko, więc myślę, że warto. No i myślę, że już nie ma co przedłużać, to było na tyle. Yy, trzymajcie się. Yy, no i słuchajcie, że zapomniałem o jednej rzeczy chyba powiedzieć na samym wstępie, yy, żebyście zajrzeli do opisu, bo tam macie moje wszystkie social media oraz mój klub w Brawl Stars, który jest top sto w Polsce, więc to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć.